Tough game for us to uh, to been playing fifteen matches. This was the fifteenth match since uh, the middle of July, in six weeks. And of course, uh, with the, the injuries we have in the team as well, we've not been able to rotate, to change players as much as we can. So you could see today there were parts of the game where we had good passing, good control, good play. And there were times of the game where we uh, were not able to play to our normal style. So this was the longest period of games before a break. The next period for us is seven matches, and then we have a break again. So uh, with us qualifying for Europa League, which was very important, and the losing matches to Piast and Korona, where we were the, by far the better team. Today was an even match. Coron, uh, sorry, Jagiellonia had some big chances. We, we were in the lead, and the goal they scored should, of course, we don't like to concede goals like this because it was too easy. Players know, the players are not happy with themselves that they conceded this type of goal. And, uh, but, uh, today we were not as good as we can be. Even though you can see in the first half some periods of the game where we really played through them and had some very, very good offensive play and scored a goal. Overall, looking at the all this period, we would have liked to have a little bit more points in the league, but they're not too far away, and uh, this is a long season, so we have many matches.
E, dziękuję. E, trener powiedział, że to był e, trudny mecz, ciężki mecz. piętnasty mecz Legii od lipca. Zdarzyły się im już w tym czasie również kontuzje, dlatego nastąpiły zmiany w składzie. Część meczu trener uważa za dobry w wykonaniu drużyny Legii Warszawa. Ten mecz był zdaniem trenera, ta część meczu była zdaniem trenera pod kontrolą drużyny gości, ale pozostała część meczu nie była taka, jak zwykle Legia potrafi grać. Jednak kwalifikacje do Ligi Europejskiej były dla, dla drużyny bardzo ważne. Zgubili trochę punktów z Piastą, z Koroną Kielce, ale sezon ma wiele meczów, sezon się dopiero rozpoczął, nie tracą dużo.
Jagiellonia stworzyła, miała bardzo dużo okazji. Zdaniem trenera gol, który strzeliła Jagiellonia, to była bramka, której w taki sposób nie, lubię, nie lubią tracić. Zawodnicy są z tego powodu niezadowoleni. Zdaniem trenera drużyna Legii nie była tak dobra, jak potrafi i nie grała na swoim zwykłym poziomie. Jednak zyskali trochę punktów ostatnimi czasy, a przed drużyną jeszcze długi sezon. Zapraszam do zadawania pytań. Tak? Proszę do mikrofonu, jeżeli to możliwe po angielsku.
Coach, uh, two questions. First of all, you said about lack of uh, lack of possibilities uh, of uh, rest for the players in recent weeks. Yet we haven't seen so much rotation in the squad. With substitutions in the second half, you left them very late. And the second question about the event before the game, when the when Coach Probierz gave you the something, some book. Uh, could you say what, what was it and what Coach Probierz said to you?
I think um, it was a book about uh, Norwegian language. Well, I needed to learn that language as well. But uh, maybe he's been reading it, and uh, I don't know. But uh, sometimes he keeps his press conference in foreign language to be listened to more. So maybe he's studying Norwegian and English and German. I don't know, but it was a nice gift and it's a good, uh, good thing to do. So I will have to find something to give him back. I have to be polite.
Drugie pytanie dotyczyło prezentu, który trener otrzymał od trenera Probierza. Pytanie dotyczyło, co to było i co trener Probierz przy, przy tej sytuacji powiedział. Trener nie do końca wie, co to było, sprawdzi to, ale coś związane z nauką języków obcych i przygotuje się na prezent rewanżowy, odwdzięczy się.
First question. Uh, we wanted, of course, to win the match. You play with the players you think are the best to win the match. And uh, that's why we made one substitution, or two in the end, with Guy getting injured. But of course, um, we also played with most players from, from first day because they were the best team. And uh, this game was important for us, and we want to play with our best team. And we don't have any games after this, so the only question today was injury risk and also which level they were able to perform at, to the highest level. And then you have to choose between players who are used to play together or players who are fresh but not been playing as much. And you can always discuss what is the best, but uh, I think we did okay with the team and with the, those who played. And normally we should have been able to play more often, like we did in the best parts of the first half, where we completely played through them. And um, we should have been able to do it. But today, with the heads or the legs, I don't know. That is football. After fifteen matches, they get a little bit tired. So now it's rest. And then we are ready to go for the next period with the seven matches.
Dziękuję. Pytanie dotyczyło zmian w składzie. Trener stwierdził, że chcieli wygrać ten mecz, wystawił zawodników najmocniejszych na dzisiaj, a zmiany były spowodowane wyłącznie kontuzjami. W związku z tym, że przed drużyną przerwa na kadrę, zagrał najsilniejszym składem, jaki miał na dzisiaj, nie kalkulował. Jego zdaniem drużyna zagrała dobrze, zawodnicy zagrali dobrze, mimo to powinna ta gra wyglądać tak jak w pierwszej części pierwszej połowy. Nie wie, co sprawiło, że nie do końca, nie do końca wyszło, być może zmęczenie, głowa, nogi zawodnikom nie pozwoliły zagrać na wyższym poziomie. Przed drużyną przerwa, będą odpoczywać i nabierać sił na pozostałą część sezonu. Są jeszcze pytania? Proszę do mikrofonu.
Czemu w takim razie nie wystawił dwóch napastników, żeby wygrać ten mecz?
Well, uh, the way we played in the first half, we played more with two strikers, with Kucharczyk being striker together with Nico. And uh, I left Andre on because um, he was good. There was a possibility to change, but Prijović to come on for Andre, but or Nico. But I thought Andre was more um, dangerous in between, and we needed his uh, build-up play. Um, that was the, the main idea. But uh, when we had the ball, we, we had two strikers today, in Kucharczyk and in uh, Nikolic to start, and Prijović when, when he came. So we could have played maybe three strikers. We, uh, we played with two.
Taki był pomysł na mecz. Zagrał Niko oraz Andrzej Duda, który, który wyglądał dzisiaj dobrze, był groźny. Taki był pomysł na ten mecz. Grał również Kucharczyk. Taka była taktyka.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Za chwilę trener Probierz.
W meczu z Legią to trudno pokusić się o wygranie tego spotkania. Mieliśmy bardzo dużo tych sytuacji, kwestia spokoju, wykorzystania. Przed meczem mówiliśmy, że nie chcemy z tego zrobić żadnej wojny, tylko chcemy grać dobrze, dobrze w piłkę. Potwierdziliśmy, że gramy dobrze, że graliśmy bardzo dobre spotkanie z zespołem, który jest w Europie, który jest bardzo silny, który się wzmacnia i kupuje zawodników, w tym jednego naszego, którego kupił. I, i pokazaliśmy, że potrafimy grać. Na pewno zabrakło, zabrakło takiego, takiej konsekwencji po bramce w szczególności, że jeszcze dobić przeciwnika, ale trzeba to przyjąć ten punkt z pokorą, trzeba po prostu dalej pracować. I na pewno tych zawodników, którzy nowi po kolei wchodzą, wdrożyć, a ci, którzy gdzieś tam mieli jakieś problemy z urazami, to fizycznie ich odbudować. Problem na pewno, jeżeli chodzi o fajnie dla klubu, że jedzie tylu zawodników na kadrę, ale gdzieś tam my mamy duże problemy. Pozytywem jest to, że wróci Karol Mackiewicz, który prawdopodobnie już będzie trenował. Też planujemy jeszcze jeden albo dwa transfery i dlatego też jeszcze dzisiaj na ten temat będziemy rozmawiali z właścicielami klubu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, mecz z góry z sektora V I P oglądał Fiodor Czernych z Łęcznej do tej pory, to znaczy, że on będzie jednym z tych graczy, którzy zasilą Jagiellonię?
Może chciał przyjechać na mecz, zobaczyć też. Także akurat no, no tutaj no, także nie ma co ukrywać, no gdzieś tam rozmawiamy z zawodnikami i, i po prostu chcemy, chcemy rywalizację stworzyć w zespole bardzo dużą.
To on kupił ten ostatni bilet.
Wiemy też po prostu, że gdzieś tam brakuje w tych, w tych fragmentach, nie możemy takiego stylu prezentować, jak graliśmy ostatnio i tak w porównaniu z tym ostatnim meczem nawet w Warszawie. Jak tak ktoś popatrzy, to było sześć zmian w składzie, jeżeli chodzi o nasz zespół i to nie było widoczne, a czasami niektórzy gdzieś tam zawsze, zawsze płaczą, jak odchodzi jeden czy dwóch zawodników. Także
Było widoczne, Jagiellonia gra lepiej zresztą.
no, chcielibyśmy grać jeszcze lepiej, no ale gdzieś tam zwycięstwa są ważne. Plusem jest na pewno to, że w zeszłym roku mieliśmy pas porażek kilku właśnie po tych meczach wygranych i jak popatrzeć, to mamy punktów więcej. I trzeba systematycznie teraz yy, przygotować się do tej przerwy. Później są bardzo ciekawe mecze, wszystkie, które są po kolei, a widać, że, że są mecze dobre. Także zapraszamy kibiców wszystkich, którzy tu byli i bardzo im dziękujemy za doping, bo był bardzo dobry od pierwszej do ostatniej minuty i oby to, to było takie, że chodzenie na mecze Jagiellonii jest świętem i fajnie, żeby tak co mecz było tyle ludzi.
Dziękujemy. Czy są jeszcze pytania? Proszę do mikrofonu.
Trenerze, skąd pomysł na taki prezent dla Henninga Berga?
No bo zawsze gdzieś tam się mówi, no akurat no my, my, my zawsze jak gdzieś jedziemy, to zawsze chcemy być tacy otwarci i super, że się wszystkich języków uczymy, no to dlatego fajnie by było, jakby jeden wywiad trener Berg po polsku powiedział, to czekamy na to wszyscy. Kontrakt ma bardzo długi, no to może się też pouczyć trochę.
Polską adresę, czy?
Tak jest, zgadza się. I to nie jest złośliwie, żeby od razu było, bo od razu będą szpilki, po prostu humorystycznie, skoro powiedział, że jestem jego fanem, no to jestem dużym. I to, co mu powiedziałem, że, że w przyszłości mam nadzieję, że porozmawiamy w języku polskim.
Obiecał rewanż.
A to powiedział, że po niemiecku. To po chińsku, bo teraz chiński jest w modzie.
Czy są jeszcze pytania? Do zobaczenia na Legia.
Dziękuję bardzo.